Witam w kolejnym bardzo króciutkim filmiku. Obiecałam jednej z widzek, że nagram coś odnośnie tego, gdzie ja w ogóle zaopatruję się, kupuję perfumy. Ogólnie <clears throat> to nie jest jakiś temat rozległy, to nie jest jakaś żadna tajemnica, dlatego że ja nagrywałam filmiki, są w sumie chyba dwa, o polecaniach przeze mnie miejscach perfumowych. Są to miejsca, które ja sprawdzam pod kątem y, zapachów, których poszukuję, pod kątem marek, które lubię, y, albo nie wiem, przeglądam marki i patrzę, że na przykład tej marki w ogóle nie znam, nigdy niej nie słyszałam, przeglądam, co po prostu ma, sprawdzam zapachy na Fragrantice pod kątem nut i tak dalej, także czasem, czasami y, zamawiam coś po prostu mm, całkowicie w ciemno. Ale staram się to robić y, coraz rzadziej, dlatego że takie zakupy w ciemno to niestety przeważnie w moim przypadku nie wypadają dobrze. To znaczy, ja już poznałam tyle zapachów, mam to wszystko tak określone, że no jednak to jest wtórne, to jest nijakie, to jest, nie wiem, nietrwałe i po prostu tak to ostatecznie wychodzi, także jednak wolę zakupić coś, czego mam już na przykład gdzieś próbkę, bo próbek mam po prostu tysiące, po prostu z różnych <laughs> źródeł. Do zamówień dokładane, zamawiane, kupowane, dostałam, no mnóstwo tego tak naprawdę jest. <clears throat> Więc ogólnie sprawdzam takie miejsca, między innymi jak Eglamour, El Nino, testery perfum, to są takie chyba najczęstsze. Zdarza mi się sprawdzać Allegro pod kątem marek, które lubię, typu wpisywać, nie wiem, Fueguia, Profumum Roma i tak dalej, i tak dalej. <clears throat> Czy się też można utrafić jakieś okazje. Zdarza mi się coś trafić w jakichś perfumeriach stacjonarnych w fajnych cenach. Zdarza mi się też utrafić coś na przykład w T K Maxie, tak a propos też miejsc takich stacjonarnych. Także różnie to bywa. Są też zapachy, które odkupuję na przykład na forum perfumowym typu Fragrantica. Natomiast ja aktualnie nie kupuję tego dużo, dlatego że ja nawet nie mam miejsca, żeby to trzymać. Po prostu odszukanie w tej szafie jakiegoś flakonu, który jest w tym momencie, to już jest wyczyn, jeszcze biorąc pod uwagę upały. Także często jest tak, że kończy się na tym, że używam coś, co pasuje mi, co chcę, co pasuje do temperatury powietrza.